Sponsorem transmisji jest Deli Tire, producent opon dla enduro, motocross oraz speedwaya.
dwudziesty czwarty czerwiec, piętnasta trzydzieści, to tutaj na tym stadionie wyłonimy najlepszego żużlowca amatora w Polsce. Witam serdecznie, Andrzej Wnęk, i zapraszam wszystkich na te zmagania, tym bardziej, że przy okazji będziemy mogli pomóc Lucjanowi i Tymoteuszowi, bo dla nich właśnie robimy całą tą imprezę, cały ten piknik, w którym zaangażowało się miasto, stowarzyszenie, warto jest pomagać, więc wszystkich serdecznie zapraszamy już w tą najbliższą sobotę, godzina piętnasta trzydzieści to jest start zawodów, ale już od dwunastej tutaj na koronie stadionu mnóstwo atrakcji dla całych rodzin. Tutaj na torze Metę ma swój rajd rowerowy, w którym wszyscy spod C R S-u wyjeżdżają. Setki rowerów, tutaj kończymy rywalizację, każdy otrzymuje medal. Zapraszamy potem na strefę gastronomiczną, strefę zabawy, wszystko do puszki po to, by pomagać, a zawody, tak jak mówiłem, o godzinie piętnastej trzydzieści. Finał finałów, czyli Deli Tire Speedway Amateur Championship dwa tysiące dwadzieścia trzy. Widzimy się w sobotę. Zapraszam serdecznie i trzymajcie kciuki, żeby była pogoda.
Sponsorem transmisji jest Deli Tire, producent opon dla enduro, motocross oraz speedwaya.